Ja się cykam, a może, a jeżeli naprawdę coś się wydarzy, słuchajcie. Będzie w ogóle zarąbiście. Chyba my nie idziemy do baru. My idziemy do domu. I to natychmiast. A jeżeli on jest tam? Kochani, hejka wszystkim. Tak, ja żyję, wszystko jest ok. Dałem radę ubiec przed tym monstrem, potworem. Nie wiem, słuchajcie, kto to był. Może to był jakiś maniak. Myślę, że na pewno baliście się o mnie, jest ok. Nie ma sensu było iść na policję, bo ja nie wiem, kto to był i co. To było po wywoływaniu tej OG. To się pojawiło. Takie coś ogromne, zaatakowało Tile, zaatakowało mnie, słuchajcie. No, ale daliśmy radę, słuchajcie. Ja jestem ok z Tilą, jeszcze zobaczycie, co się wydarzyło. No i kochani, przed tym jak zaczniemy ten odcinek, zostawcie lajka i suba z dzwonkiem, żeby nie przegapiać najfajniejsze odcinki i najbardziej creepy odcinki w PL. Tak jak pamiętacie po pierwszym odcinku, gdzie zamawiałem McDonald's na 6:66 o 3 w nocy. O, jeszcze musiałam wam pokazać paragon, słuchajcie, właśnie nam wyszło, słuchajcie, równo na 6:66, 3:33 się pojawił jakiś chłop. No, tak jak pisaliście w komentarzach, to jest pewnie clown. Wiadomo, jakiś clown, ale wiadomo, że to clown to jest jakikolwiek, no wiadomo, maniak, człowiek. Człowiek, maniak, Boże, maniak to nie jest człowiek, no więc jakiś zabójca, czy ja nie wiem kto, słuchajcie, więc no, nie wiem, clown. Więc ja nie wiem, my z Lucky oglądaliśmy ten odcinek już sami kilka razy też. No i tak rzeczywiście tam w kamerkę trafił jakiś rzeczywiście clown. No i on był podobny do tego Pennywise'a, czy co, nie wiem, czy niepodobny, czy w ogóle jeszcze jest jakiś taki też morderca clown. Taki, ja nie wiem, słuchajcie, jaki to nawet był kolor, czy co to w ogóle było, no było straszne trochę, było to takie przerażające, creepy, więc ja nie wiem, słuchajcie, co się dzieje. No i tak w każdym razie ja nie wierzę, że to jest jakiś clown Pennywise. Jeszcze możecie sami zobaczyć ten odcinek kilka razy, uważnie, żeby zobaczyć, gdzie on się pojawił. On się właśnie też tutaj też się pojawił u mnie w bloku, u mnie w okno, on mnie wrzucał jakąś rzecz typu klauna też, zabawkę. Jaki raz ona się pojawiła tutaj, słuchajcie. Ja sobie nie ogarniam po prostu.
What the hell is this?
Więc ja już myślałem sobie, słuchajcie, że ja po prostu pojadę, pojedziemy i wszystko to odwolamy, oddamy ten cheeseburger, a już nic nie było, ni frytek, ni cheeseburgera, czy to tam był jakiś hamburger. Już nic nie zostało, więc to by nie miało żadnego sensu, ale no ja chciałem po prostu wszystko to odwolać, ale chyba to jest niemożliwe. To wszystko było w ogóle straszne, na tym skończyliśmy odcinek, dzwoniłem na policję. Jasna sprawa, że nikt mi nie wierzy i nie uwierzy, to jest bardzo właśnie przykre, bo jak naprawdę się dzieją takie straszne rzeczy i nikt nie wierzy, to jest Trochę nienormalne i niefajne, no wiecie. Więc ten clown był bardzo dziwny i straszny, słuchajcie, on po prostu tak stał sobie, machał i zniknął. Po prostu my już dalej nie nagrywaliśmy, czy kamera sama w ogóle przestała nagrywać, czy ja nie wiem, coś stało. To już potem u Laki się spytam, coś stało, no ale to było dziwne, wiecie, że on pomachał. It's camera before record stop by self or no?
Yes.
Aha. On mówi właśnie, że kamera sama się przestała nagrywać. Nie wiem, wszystkie różne rzeczy bywają, wiecie. Pamięć mogła się skończyć, bateria, ale nie wiem, wtedy bateria była też. Więc to było dziwne i straszne, słuchajcie, dzwoniliśmy na policję, wszystkie sprawy i ten clown po prostu, no, był w jednym miejscu i go nie ma, wiecie, no. Dzięki Bogu, że on się nie pojawił w chacie, czy tutaj w drzwiach na przykład. Ja mam nadzieję, że takiego czegoś w ogóle się nie wydarzy, słuchajcie. Powiem wam tak, że już dwie noce nie spałem. Pierwsza noc, jak mnie zaatakował ten, słuchajcie, jakiś dwumetrowy chłop, taki ogromny, straszny, to było straszne. Po prostu mnie porwał jakiś maniak. No to jest nienormalne, słuchajcie. To było bardzo straszne, bardzo creepy. Ja najpierw pomagałem Tile, no temu chłopaku, widzieliście. Jak ktoś nie widział, wbijajcie na poprzedni odcinek. Ja już stworzyłem taką playlistę z tych filmików, to już trzeci filmik z tym klaunem strasznym, słuchajcie, więc ja nie wiem, co się dzieje po prostu, ale życie się przerobiło w straszny horror. Więc jak widzicie, słuchajcie, nie jestem w ogóle niewyspany. Patrzcie, mam takie już siniaki, słuchajcie, Laki też tak samo, więc nie wiem, nawet po prostu już siedzimy i jest już rano, nie wychodziliśmy jeszcze na ulicę, a już się chce, ale ja się boję już, słuchajcie, tych klaunów i tych porwańców, czy jak ten chłop się, maniak się nazywa, słuchajcie, to było bardzo dziwne w ogóle. Ja nie wiem, co się dzieje, słuchajcie, nie wiem, musimy to wszystko powyjaśniać. Jeszcze też jak przyszliśmy do domu, słuchajcie, póki jeszcze było bardzo ciemno, to już ja nie wiem, była jaka tam prawie, prawie tam czwarta, coś tam, czwarta, piąta może, więc tutaj ktoś łaził, nie przydaliśmy temu jakieś znaczenia, wiecie, nie zwracaliśmy uwagi, no ale było dziwne, że ktoś jakby takie malutkie, nie tak jak ostatnio, pamiętacie, cała lalka wleciała tak nam w okno, to było straszne, kilka razy dziwne, słuchajcie, też było w ogóle, to można było się zesrać, słuchajcie. A tym razem jak jakieś małe kamyczki takie, wiecie, ping, ping. Ale nie przydaliśmy znaczenia, więc ja nie wiem też, co to było. Więc a teraz, jak wiecie, jakoś tak odpuściło wszystko, teraz jest jakoś spokojnie, nic na razie się nie dzieje, więc jestem w końcu trochę zadowolony, że nic się nie dzieje.
O.
Miejmy nadzieję, że to nie jest rakieta, słuchajcie, matko jedyna. Więc ja naprawdę jestem wystraszony z tego wszystkiego. Na razie jest spokojnie, no jak widzicie, już coś tam, samolot lata, więc już nie jest spokojnie. Deszcz leci. To było okropne do przeżycia, jak cię ktoś porywa. Ja przeżyłem na sobie po OG, jak ktoś mnie porywa, więc musicie koniecznie obejrzeć te filmiki i mi pomóc dojść do jakiegoś wniosku w ogóle, pooglądać pierwszy i drugi odcinek, wszystko od początku do końca, co się w ogóle stało, bo to jest bardzo, bardzo dziwna sytuacja. Również też zaraz będziemy szukać cały dzień, pisać do jakichś youtuberów, czy jakichś blogerów, czy do jakichś osób, które nawet tego nie nagrywają, a po prostu u nich się dzieje takie w życiu rzeczy, że ich po prostu prześladują jakieś klauny. Więc też mi napiszcie w komentarzach, kogo znacie z YouTube'a, kogo prześladują klauny z polskich YouTuberów. I ja będę z nimi jakoś próbował się skontaktować, żeby oni mi pomogli w ogóle z tym wszystkim, bo to jest jakieś nienormalne, słuchajcie. No, bo naprawdę, bo my z Laki co? My nic nie poradzimy, no ja jestem nowy w tej branży klaunów, słuchajcie. Ja nie wiem, co ten klaun w ogóle ode mnie chce. Więc to jest po pierwsze pytanie. I jakiś jeszcze maniak w ogóle. Ja już więcej w tą OG grać nie chcę, słuchajcie. Chyba, że nie wiem, chyba, że wy chcecie. Więc kochani, naprawdę, jeżeli ktoś jest to z was i ktoś po prostu się dowiedział, gdzie ja mieszkam i te wszystkie różne rzeczy, proszę tak nie róbcie. Prankerzy, hejterzy, nie wiem co, hejterów ja to w sumie nie mam, jakie mogą być hejtery w ogóle. Więc proszę tak nie robić, jeżeli to naprawdę ktoś jest z was. No i w ogóle proszę obejrzeć pierwszą część, bo jeżeli nie obejrzycie pierwszą i drugą część, to nic w ogóle nie ogarniecie, co się dzieje. A się dzieje naprawdę gruba akcja. Więc kochani, ja bardzo liczę na waszą pomoc i mam nadzieję, że naprawdę będziecie mnie wspierać, zostawiacie lajka i subika z dzwonkiem, żeby, słuchajcie, nic nie przegapić. I dawajcie, kochani, ten przycisk przerobimy na złoty. Więc, kochani, przyszedł ten czas. Lecimy po milion subskrypcji w Polsce. Wierzę w was i mam nadzieję, że nam się razem uda, słuchajcie. No, a my zaraz będziemy szukać tych osób, które komunikują z klaunami, słuchajcie, i mam nadzieję, że nam coś się uda zrobić z tego. Dobra, widzowie, słuchajcie, już jest noc, my zaraz jedziemy do baru, będziemy to wszystko nagrywać, to będzie taki ale daily vlog. Wiecie co, może coś tam się wydarzy, może nie, więc jakby co, wszystko będziemy nagrywać. Dobra, ja już jestem gotowy, słuchajcie, jak zawsze jestem na sportowo, tylko zabieram, słuchajcie, śmieci. Nie pytajcie, czemu tu jest całe śmieci z Coca-Coli. Bawiliśmy się w kody, czy coś tam było, słuchajcie. No, Max też umie się bawić, więc my już wychodzimy i jedziemy. Zaraz z Laki, z kamerzystą, jasna sprawa.
Wyniesiemy śmieci, jedziemy taksówką, słuchajcie, do baru. Myślę, że będzie fajnie, słuchajcie, dzisiaj. Dobra, słuchajcie, my jedziemy. Te śmieci wyniesiemy. Będzie wszystko dobrze. Niedaleczko, słuchajcie, dzisiaj jedziemy z Lucky do baru. Lucky, show yourself. Hi, say hi to people. Hello, yo. No właśnie.
Yo, hi.
Jak żul. Ja jestem jak żul, słuchajcie, co nie? Fashion żul. Dobra, już jesteśmy na minus pierwszym. Minus pierwszy śmietnik jest na minus pierwszym piętrze. Słuchajcie, tak to jest prawda. Wszystko jest tu, słuchajcie. To mi tam mówił 200 razy, że to jest nieprawda. Że to jest niemożliwe. Słuchajcie, tak ciemno jest, trochę creepy. Jest trochę naprawdę creepy. Ja się cykam, a może, a jeżeli naprawdę coś się wydarzy, słuchajcie. Gdzie wy pogubiliście się? Gdzie jest mój samochód? Słuchajcie. Wyrzucać. Śmietnik jest w parkingu, tak, to jest normalne chyba, co nie? Ja już sobie, słuchajcie, przedstawiłem, jak tutaj klaun nas czeka, jakiś, boże, co ja crazy jestem. Słuchajcie, taki zapaszek, że szok po prostu, słuchaj. Więc dzisiaj w ogóle będzie fajna impra, słuchajcie, zaprosili mnie kilka youtuberów, będzie w ogóle naprawdę fajnie. Dzisiaj będziemy szli do baru, będzie w ogóle zarąbiście.
What the hell? What was this?
Run, fast.
Faster up. Yeah, it's close.
Co to w ogóle jest, słuchajcie? Co to było? To był ten, chyba ten sam clown, słuchajcie.
What was this?
Ja prawie, słuchajcie, mi serce prawie stanęło. Ja... Uff. Chyba my nie idziemy do baru. My idziemy do domu. I to natychmiast. A jeżeli on jest tam? If he here in home?
God.
Boże, słuchajcie, nie, mam klucz przy sobie. Dobra, idziemy. Słuchajcie, co tu się dzieje w ogóle? Ja nie wiem. Może chłopie,